Wojtas i witam Was już w trzeciej części z Pacybits 20 odcinka 46. Musiałem przerwać część drugą, no bo telefon mi się wyłączył niestety. Tak było, wiecie co, zagram dzisiaj drafta. A co? A co? Niby pack opening, no ale możemy też drafta zagrać. Nic się nie stanie. Zaczynamy od Hendersona albo Scholesa. I wiecie co? Wezmę Bola Scholesa. Lubię go, nie jest najlepsza karta, no ale dobra. Tutaj bierzemy Kevina De Bruyne. Kolejny graje kto? Torreira. Dobra, niech będzie Lucas Torreira. PS kto? Messi, TOTY, o. Na napadzie kto? Griezmann. Ole by pasował, ale Aguero też pasuje pod Messiego. A się kto? Dobra, może być Insigne. O, możemy tak zrobić. No i gitara. No i Messi wtedy jest na 10 zgraniach. Tutaj bierzemy Fuchsa, tak? Bierzemy Fuchsa. Najsio, Kurt Zouma. No nie takiego obrońcę walczyłem, no ale może niego Van Dijk, co? O, widzisz, też może być, ale z Van Dijk Tots. O kurde, z Van Dijk Tots. Muszę go wybrać. No i wybrałem jeszcze Alex Arnold, a bramkę może Alisson. A może być i Alisson, dziękuję bardzo. 193 w ogóle już oceny. 193 draft w ogóle nam. Już przy pierwszym wyborze składu 192 już się nam robi. Zauważyłem. No i jeszcze Marcel Desailly, no nie. Kurde, no dobra. Niby tracę ocenę, ale muszę wybrać Desailly'ego. Tutaj bierzemy kogo? Fikayo Tomori, dobra, niech będzie Fikayo Tomori. Może pomóc jak jakiś lepszy, co? Na i nie, no dobra, raz live'a może być. Fred, o, to jest dobra karta, no to bierzemy Freda. To Hazard. Money Form. Dziękuję bardzo. Kapitan, może nie kapitan, ale bohater odcinka, bohater pierwszej części, właściwie drugiej części. Dać jakiegoś lepszego rezerwowego. No, Busquets, świetnie. Sergio Busquets może być jak najbardziej. Okej. Może nie jest to dobra karta, ale okej, spoko. I pięć ostatnich wyborów. Pierwszy z nich będzie Elkeson albo João Pedro. No to João Pedro bierzemy. A i nie ma 192 zaś. Szkoda. Cztery karty zostały. Oj. Srebro. Tutaj bierzemy Ronaldo TOTY. O kurde, to może być już możliwe. To może stać się faktem. To może stać się faktem i to się na chwilę obecną staje faktem. Trzeci raz 193. Robiłem drafty 190.
2 cały czas, to teraz robię cały czas drafty 193. Nie wiem, jak to możliwe, no dobra. Może w końcu draft 194, co? Mason Mount. No to bierzemy Masona Mounta. Pod overall. Może jakaś karta dobra wypadnie, może będzie ten draft 194, co? I ostatnia karta. I ostatni wybór. Oj, to nie będzie draft 194 może, ale jest Wissam Ben Yedder, który tym razem dobrym rezerwowym będzie. A może będzie 194, może się myliłem. Chyba nie. Chyba się nie myliłem, chyba będzie draft 193. No dobra, no. Świetny draft, naprawdę kapitana, ofensywa, świetna pomoc, świetna obrona, wszystko, świetne wszystko. No i co? Fajnie było nie odpaść w pierwszej rundzie. Dobra, gramy Classic Tournament. I tutaj gramy z Lipskiem, o ile mnie pamięć nie myli. Tak, chyba z Lipskiem. Fredman Scholes. Okej. Ktoś jeszcze strzeli może? Forsberg strzela bramkę kontaktową, ale nic się nie stało i wygrywamy 3-1. W ogóle, no, gramy z Realem Betis. W ogóle chciałbym zrobić taką serię, w którym opowiadam o nowych ikonach w FIFA. Jak chcecie taką serię, gdzie opowiadam o nowych ikonach w FIFA, to piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie, to oczywiście jeszcze raz powiem, że piszcie w komentarzach, czy chcecie. Bo mam zamiar zrobić taką serię z ikonami, na przykład David Beckham. Opowiadam o Davidzie Beckhamie jako każdej wersji. Desailly, Aguero, Aguero, super, 3 do 1. No i gitara. A więc gramy w finale z Liverpoolem, czyli zdobywcą pierwszego Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Anglii od ponad 30 lat. No ale niestety zaliczyli ostatnio wtopę z Manchesterem, ale Messi dwukrotnie strzela bramkę, czyli poniekąd bohater pierwszego meczu z Liverpoolem w zeszłym roku. Ja wiem, jak to było w rewanżu. Wiem, jak w meczu. O, no proszę bardzo, będziemy otwierać jeszcze jakieś paczuchy, widzę. Gitara, super. Mamy takie paczki. No to dobra, lecimy najpierw z tymi 8 plus P. I w tej paczce banerki, tak? Jest tylko banerki. Saul, no. Może być i Saul, no i 7 pack, Elite Pack. No, otwórz się, no. Sezam, otwórz paczka. I to jest, ta, nie da, nie, już się nie dałem nabrać. O ja, ale przez chwilę myślałem, że to może być ikona, ale nie, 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 nie dałem się nabrać. Ej, coś nam tych Hiszpanów za dużo dropi, to niedobrze. Chyba że Raul będzie, no to gitara. O, znowu Hiszpan, co jest? Sam dropi tych Hiszpanów.
Tym razem to jest Romagnoli, ok. Inform, dobra. Grek, czyli to jest nie kto inny jak Vlachodimos. Kolejna paczucha i to jest Titi, dobra. Samuel Titi. I walkout zaś Vertonghena. Dobra. Jeszcze do tego Cancelo. Dobra, lecimy. 5 specjalnych paczek. Ta karta jest lepsza, nie walkout? No, walkout jednak Karim Benzema. O, Perisic, dobra, spoko. Legenda UCL. O, Piotr Zieliński. Witamy bardzo Piotra Zielińskiego. Witamy bardzo serdecznie Polaka. A tutaj mamy informa. No niestety dramat. Co to jest za flaga? To są chyba Bermudy, nie? To są chyba Bermudy. Napiszcie w komentarzach. Inform zaś walkout albo... Tak, to jest ikona Moments! Tak jest! Francja! Kto to jest? LP Pires, dobra, okej. <laughs> Okay. Jezu, najpierw myślałem, że to inform, a zobaczyłem na te ściany, coś mi nie do końca kolorki pasowały. Nie umiem odróżnić ikony Optimus Prime, ale jest! Optimus Prime ikona, tak jest! Robert Pires. Wreszcie. Nie trafiłem takiej ikony Optimus Prime. To właśnie, coś mi te kolorki nie pasowały i myślałem, że może być Optimus Prime. No i mamy Optimusa Prime. Piękna historia. Optimusek Primusek trafiony. Jak ciągle też Balaka trafiłem. W następnym odcinku. Tutaj mamy Tot GS-a Cuadrado, dobra. Mówiłem w ostatnim odcinku, że trafiłem Optimusa Balaka. Nie pokazałem tego, ale było tam w jakiejś filmu. I ostatnia paczka i walkout, dobra, spoko. Kto będzie tym walkoutem? Uruguay Cavani? Nie, Suarez, dobra. Overall spoko. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie narzekamy. Luisito. Ktoś jeszcze w środku? Grealish Inform, dobra. I ostatnia paczka. W ostatniej paczce mamy Inform niestety. Argentyna, bramkarz Benitez. Dobra, lecimy. J. Paczki 100%, 3% Totsa. No a może jakiegoś Totsa dropniemy. Pierwsza paczka, niestety Totsa nie ma. João Cancelo. Co tu w O, Podbeskidzie pędzi w kierunku Ekstraklasy. No i fajnie, słyszałem podobno.
Ja bym sobie w tych nowych chciał w końcu polską ikonę, no bo co, no bo były już legendy, bo legendy od FIFA 14-18, były już legendy z Liberii, Bułgarii, Finlandii, Rumunii, Szkocji, Walii, Ukrainy, skąd jeszcze były ikony? Czech, Chorwacji, Danii, Finlandii już mówiłem, Ghany, Irlandii, Irlandii Północnej, Japonii, Nigerii, Kolumbii. Było z egzotycznych państw, a nie było ani jednej ikony z Polski. Naprawdę chciałem, żeby tą ikoną był, nie wiem kto, ale żeby była polska ikona, po prostu była, żeby była. Może by, ja chciałem bardziej Zbigniewa Bońka. Nie, no, moim zdaniem Zbigniew Boniek zasługuje po prostu na polską ikonę za występy w Romie i Juve. Zresztą zagraniczni youtuberzy i albo zagraniczni instagramerzy piszą, tworzą takie nowe ikony i w tych polskich, i w tych ikonach nowych z FIFA 20 są, 21 są Polacy. Zazwyczaj to jest Zibi Boniek, a czasami to jest na przykład Jerzy Dudek. Bowiem wielu mówiło, że Jerzy Dudek, no bo co, bo Jerzy Dudek jest bohaterem tego finału z 2005 roku, kiedy to Liverpool w piękny sposób pokarnych, kiedy Liverpool w piękny sposób grał Ligę Mistrzów na finał w 2005. Wielu mówi, że chętnie by zobaczyło Jerzego Dudka jako ikonę w FIFA. Nie obraziłbym się też, gdyby Kazik Deyna otrzymał kartę ikony, chociaż... Toc, czekajcie, Toc, zaraz powiemy, tymczasem Toc. Francja. Kurde, nie, no czemu André? André Landré, kurde. Patrzę na tą Francję i myślę sobie, Boże, Mbappé, no nie. André Landré. Dobra. No ale był to, najważniejsze, że był to. Tutaj mamy Motman z Ligi Europy. Nie, ktoś inny. Dobra, ktoś jeszcze z nim patrzce? Nikt. Dobra. Ale wracając, nie wiem, czy Dana powinien otrzymać. Nie, czekaj, znowu Toc, nie mogę powiedzieć, a tu kolejny Toc. Oj, WKS, kto to jest? O jest, Boga. O, ja wierzę w Boga, ale na pewno nie chciałbym go trafić. <laughs> Ja wierzę w Boga, ale nie chciałbym go trafić, szczerze. Ech. Dobra.
No, może teraz dacie mi powiedzieć, co? Nie, nie dacie. Inform, inform, Charbonnier. Co teraz mi dacie powiedzieć o Kaziku? Co? Dobra, dacie mi w końcu. No, że Kazimierz Deyna, no to nie wiem, czy powinien otrzymać kartę ikony. Moim zdaniem bardziej zasłużył Zbigniew Boniek, chociaż Grzegorz Lato też to nie było złe rozwiązanie w sumie, Grzegorz Lato. Ale moim zdaniem to Zibi Boniek bardziej sobie zasłużył oraz ten Zibi Boniek, kurde, Jerzy Dudek, tak jest. Zibi Boniek, Jerzy Dudek. No oni powinni otrzymać kartę, mogą otrzymać kartę ikony. Ale oby jakiś Polak, tutaj mamy walkout Insigne. Dobra, bo tutaj się tak rozgadałem, to może jak to Lewandowski, co? To Lewandowski 9-9. To by było. Tymczasem mamy IFA, Belg, bramkarz, Sels. Konsels. Otwieramy już do końca te paczuchy. Rodrigo. Dwie paczki do końca. Pierwsza paczka i tutaj niestety nie ma nic. Czas. I ostatnia paczka. Nie wiem, czy ostatnia, no ale co my tu mamy? To nie! To jest! Co to jest? Jezu, Toty, nominacje Toty. Ja myślałem, że Toty. Ja. Myślałem, że to Toty. Nie, to było nominacje Toty, Entoty. Bonucci, jak się strollowałem, nie? Jeszcze Sterling do tego. Bardzo dobrze. No to lecimy. All Star na minipack. I tutaj niestety już nie ma nic. No, otwieranie całkiem spoko. Jeszcze Hummels Inform. Ciekawe, czemu pierwszy się nie pokazał ten Hummels. Kolejna paczucha i tu niestety nie ma nic. Toweł. Może trafimy jakoś All-Stara. Ale na chwilę obecną to się nie zanosi. Zaś Romagnoli. No, może. Co? Może All-Star. Ale się wystrolowałem, bo powiedziałem, że nie, że pomyślałem, że to będzie Toty, a to nie było Toty. To było E. I zaś Romagnoli, kurde. Co jest? Daily Aha, bo to Daily Weekly, jest. Dobra. O ja, brak banerów, no dobra. Suso. Suseł pewien.
Nie starczy nam już, starczy nam końca, starczy nam do końca otwierania. Tutaj walkout. No dobra, kto to będzie? Chorwacja, Modric, okej, Luka Modric. Spoko. Najbardziej spoko. Modricia to my przyjmiemy, oprócz tego Inform Weimana. Najmana. Tutaj niestety już brak banerów. Ribery. Dobra, otwieramy jeszcze tą paczkę UCL Gold Pack, w której kiedyś trafiłem Messiego. I niech się nie trafi Messiego, tego walkout Pizziego. Dobra, otworzę jeszcze. A dobra, nie chcę mi się już otwierać. Dobra, no nie no, pack opening całkiem udany. Kilka walkoutów było. Była ikona, były TOTSy, więc trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.